Jeżeli chodzi o zaburzenia rozwoju intelektualnego, to tak naprawdę uważa się, że większość dzieci, około 80% dzieci to tak naprawdę taki tak zwany borderline, czyli te dzieci takie z pogranicza, które chodzą do szkół, normalnych szkół, natomiast bardzo często zalecane jest wspomaganie. Czasami występuje opóźnienie w stopniu lekkim, a czasami, i to jest kilka procent pacjentów, rzeczywiście jest to opóźnienie znaczne, takie, które rzeczywiście bardzo mocno wpływa na rozwój dziecka. Zawsze są to trudności w uczeniu, nawet jeżeli jest to ta granica, powiedzmy ta borderline, dlatego że te dzieci mają zaburzone myślenie abstrakcyjne, rozumienie czytania i liczenia, tak? Matematyka szczególnie jest dla nich bardzo ciężka. No i mają tą nadpobudliwość psychoruchową. Tak jak powiedziałam, bardzo często mają zaburzenia mowy. I dlatego bardzo ważne jest wprowadzenie bardzo wczesnej tej terapii mowy. Właściwie im wcześniej, tym lepiej. Zmiany w tworzeniu dźwięków spowodowane przez język lub inne części jamy ustnej, aby zrekompensować przepływ powietrza przez nos. Bardzo często jest właśnie ta mowa taka nosowa. To jest tak naprawdę dla genetyka, lekarza z poradni genetycznej jedno z pierwszych <clears throat> takich wyznaczników, że dziecko może mieć delecję 22q11. Jak wchodzi do gabinetu i zaczyna mówić nosowo. No to dla nas, znaczy dla lekarzy genetyków to już jest taki wykładnik, że jakby tutaj może być rzeczywiście to delecja. Problemy z koordynacją motoryczną lub ruchową, zaburzenia mowy, jąkanie. Jeżeli chodzi o zaburzenia psychotyczne, to tak naprawdę dzieci są bardzo obciążone. Zaburzone są tutaj na tym wykresie widać procentowo, że zaburzenie ze spektrum autyzmu dotyczy nawet aż 50% dzieci, schizofrenia nawet do 42%. I to jest ta schizofrenia, która pojawia się bardzo wcześnie, dlatego że zazwyczaj osoby dotknięte schizofrenią to pojawia się dopiero około 20 roku albo po 20 roku życia, prawda? Tutaj nawet nastolatki mogą być dotknięte. <clears throat> W ogólnym w tej grupie osób ze schizofrenią aż 2% to są pacjenci z zespołem delecji 22q11. ADHD to jest nawet 37%, podczas gdy ogólna populacja to jest od 2 do 6%. O, widzę, że zaburzenia ze spektrum autyzmu dwa razy dałam. Zaburzenia koncentracji, zaburzenia lękowe, takie fobie społeczne, zaburzenia nastroju i depresja. I jak widać u niektórych pacjentów te zaburzenia mogą się nakładać, tak? Oni reprezentują więcej niż jedno zaburzenie.
Jeżeli chodzi o wiek dziecka oraz właśnie te zaburzenia psychotyczne, to na czerwono, przepraszam, na zielono najpierw. Na zielono jest zaznaczone tak jak tutaj, jak od dzieciństwa tak do wieku dojrzałego. Proszę zwrócić uwagę, że no na początku ADHD oczywiście jest bardzo dużo dzieci chorych, nawet dotkniętych nawet do 60%, to potem spada, natomiast jeżeli chodzi o schizofrenię, to zdecydowanie rośnie schizofrenia w wieku dorosłym nawet do 40 paru procent. Zaburzenia ze spektrum autyzmu, czyli ta żółta linia, prawda, no utrzymuje się od około 50%. Także no, bardzo dużo pracy z tymi dziećmi również i na tym polu niestety rodziców spotyka. Co ważne, już podkreślałam, że jest bardzo zróżnicowane, ale każde dziecko jest inne. Do każdego dziecka trzeba tak naprawdę podchodzić bardzo indywidualnie. Wszystkie dzieci przechodzą przez te same etapy rozwoju, ale z pewnym opóźnieniem czasowym, tak, z różnym. I na przykład ten rozwój siły mięśniowej, opóźnienie leżenia na brzuchu w tym wieku niemowlęcym, raczkowanie i chodzenie jest opóźnione, zamiast tam około 12 miesięcy to jest 18-24 miesiące w dużym procencie pacjentów. Koordynacja ruchowa zaburzona. Terapia ruchowa u dzieci z delecją powinna zaczynać się już właściwie od drugiego miesiąca życia, tylko tak naprawdę no, często się nie zaczyna, bo po prostu nie są zdiagnozowani ci pacjenci, tak? Pierwsze słowa w wieku 2-3 lat, opóźnienie mowy występuje u nawet 85% pacjentów. Nie występuje jeden wzorzec zachowania dla dzieci z delecją, natomiast praktycznie u wszystkich występuje takie utrudnione okazywanie emocji, niskie, które jest spowodowane również tym, że jest niskie napięcie mięśni twarzy. Zalecane jest posyłanie dzieci z delecją do szkół z dziećmi zdrowymi i pozwala to również na taką prawidłową socjalizację dzieci. Znaczy słyszałam, jestem w kontakcie z taką grupą bardzo prężną ze Stanów, która również zajmuje się zespołem delecji 22q11. Są dzieci, które miały te nauczania indywidualne i tak naprawdę już w wieku tym nastoletnim czy około 20 lat one już w ogóle nie wychodzą z domów, bo no jakby to ich tak zablokowało, że to jest bardzo ważne, ta socjalizacja i właśnie z tymi dziećmi zdrowymi, które <clears throat> ciągną te dzieciaki do góry.
Wspomaganie zazwyczaj jest potrzebne, szczególnie jeśli chodzi o takie przedmioty ścisłe, czyli matematyka. Te dzieci mają bardzo dużo problemy, nie wiem jak <laughs> tutaj <laughs> Daniel, ale matematyka to jest właśnie coś, co jest bardzo podkreślane. Natomiast to, co jest też niezwykłe w tym zespole, to są bardzo często uzdolnione muzycznie dzieci, mimo tego, że mają często bardzo dużą wadę słuchu, mają niesamowite poczucie rytmu, bardzo dużo dzieci gra na pianinie. W Stanach jest bardzo słynna taka pianistka, która zrobiła zresztą doktorat z muzyki. Byłam na jej dwóch koncertach i naprawdę no, przepięknie gra. Ona również ma zespół delecji 22q11. Dzieci, jakie mają problemy z komunikacją niewerbalną, czyli te wszystkie takie zachowania, przewrócenie oczami, czy one tego nie odczytują, tak? One jakby tego nie rozumieją. Zaburzenia emocji społecznych, zaburzenia zdolności adaptacyjnych, zaburzenia nastroju. Natomiast bardzo pomocne są takie zajęcia pozaszkolne drużynowe, czyli na przykład sport drużynowy w jakiejś takiej grupie dzieciaków, które akceptują ich i zajęcia tematyczne grupowe, tak? Czyli coś, co one jakby mogą się identyfikować z daną grupą dzieci. Jeżeli chodzi o dorosłych, no to tak jak już mówiłam, schizofrenia i depresja to są dwa takie bardzo mające ogromny wpływ na rozwój dzieci i na rozwój dorosłych dwie choroby. Jest znaczne zaburzenie funkcjonowania u ponad 75% dorosłych, tak, że takiego funkcjonowania w społeczeństwie. Natomiast u osób starszych obserwuje się bardzo wczesne wystąpienie choroby Parkinsona i to jest też bardzo duży problem. Nad tym też my, genetycy, ci tacy, co pracujemy w laboratoriach, staramy się jakby no, próbować znaleźć tą przyczynę i tą korelację zespołu z chorobą Parkinsona, żeby jak najwcześniej móc no, wprowadzać leki i jakoś to opóźniać. No i na koniec zdjęcie z naszego zjazdu. My co roku organizujemy taki zjazd dla rodzin w Polsce. Coraz więcej osób przyjeżdża na te zjazdy, co bardzo cieszy. W tym roku ten światowy, ponieważ to jest Światowy Dzień informowania o zespole delecji 22q11, takiej świadomości zespołu 22q11. W tym roku jest ogłoszony na niedzielę 20 maja. Nie wiem, czy nam się uda akurat wtedy również spotkać, ale wszędzie na świecie organizowane są spotkania rodzin. No i są, prawda, oni wychodzą w koszulkach zazwyczaj i informują świat, że taka choroba właśnie jest. Choroba bardzo częsta. Dziękuję bardzo.